No dobrze, tak jak obiecałem, tak powracamy do tego telefonu. No i zobaczcie, 34% się naładowało, więc ładowanie jest skuteczne i to się już ładuje jakąś dłuższą chwilę i powiem, że dosyć szybko, więc jest ok. No to co, możemy składać telefon, tak? Klapka nam została do zamknięcia, już sobie tutaj z tyłu telefon, nie wiem, czy uda mi się tutaj, o, czy uda mi się tutaj wam pokazać, jest z tyłu poskręcany, także tutaj mamy już jasność. Faktycznie tutaj, jak widzicie, jest pęknięcie na skos przez środek wyświetlacza, ale to jest tylko to szkło ochronne, także tutaj nie ma żadnego uszczerbku na zdrowiu, jeżeli chodzi o ten telefon. No i co? Sklejamy go i informacja do klienta pójdzie, że już telefon jest zrobiony i można odbierać. No więc to czynimy.